Serwus YouTube, dzień dobry, bardzo gorący, bardzo rzeczy, ja jestem Milky, a to jest przełomowy odcinek, dlatego że w dzisiejszym odcinku włamałam się na konto Herobrine'a i zobaczymy, co przed nami ukrywa, także koniecznie stawcie łapkę w górę, subskrypcję na sam start i zapraszam na mojego Instagrama milkacz przez dwa a, a jeżeli chcecie kupić sobie plecak na przykład do szkoły albo piórnik do szkoły, to serdecznie zapraszam do opisu, ponieważ w pierwszym linku jest mój sklep, także wbijajcie koniecznie, jeżeli po prostu chcecie sobie coś kupić, no to no zapraszam najserdeczniej, e, są tam fajne rzeczy, na pewno wam się coś spodoba, także no koniecznie wbijajcie i jeszcze raz jeszcze zapraszam na mojego Instagrama milkacz przez dwa A. E, I co, w dzisiejszym odcinku, tak jak mówię, włamałam się na konto Herobrine'a, także słuchajcie, będzie ciekawie i zresztą zaraz słuchajcie, wszystko sobie zobaczycie, ponieważ jak widzicie, jestem tutaj teraz na moim pulpicie, e, jest tutaj Minecraft, no i jak widzicie, tutaj musiałam, a nie, nie widzicie jeszcze, ale teraz widzicie, jest tutaj konto Herobrine'a, także jest dobrze, więc co, klikamy graj i mam nadzieję, że słuchajcie, nas przeniesie tutaj oczywiście w magiczne miejsce, w sensie jakby magiczne miejsce, no po prostu zobaczymy, co przed nami ukrywa, co nie, także ten, dobra, mam tutaj moja, muszę sobie, mam dwa monitory, więc musiałam słuchajcie na drugi, <laughs> na drugi monitor dać. E, Okej, wszystko jest gites. Dobra, mamy to. Mamy, słuchajcie, Minecrafta, jak widzicie, jeden szesnaście pięć. Klikamy w multiplayer i tutaj to jest ten serwerek, bo taka jest, jakby taki jest opis, że tak powiem, tego serwera, także słuchajcie, <laughs> stąd wiem, że to jest mój serwer, także klikamy join server i słuchajcie, zobaczymy, co przed nami ukrywa Herobrine. Proszę bardzo, wbiliśmy, jest ciemno, jak nie powiem gdzie w ogóle. Jestem w jakimś dziwnym bedrockowym miejscu, to jest jakaś skrzynka, jestem tylko ja na serwerze, wiecie co, wbijmy sobie na górę, wow, mamy kreatywa. Okej, tu mamy jakiś dziwny kanion. O, proszę, i tutaj jest to miejsce. Okej, ale wait, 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 ja tego tutaj nie widziałam, że to jest takie przejście. Okej, dobra, czekajcie, musimy zobaczyć, słuchajcie, musimy tam zejść oczywiście i zobaczymy, czy tam coś ciekawego jest w tej skrzynce. Mamy list ósmy. By Herobrine, okej, on to chyba to teraz pisał w takim razie. Więc przeczytajmy, słuchajcie, ten list. Tu Herobrine. Pamiętaj, żeby jak zawsze po przeczytaniu spalić książkę, żeby Milky tego nie widziała. O kurde. Pod twoim domkiem, okej, tam gdzie ostatnio będzie T N T, jutro dokonamy destrukcji tego miasta, powodzenia. Ja to powinnam wyrzucić, zostawić, wyrzucić? Okej, czyli czekajcie, do kogo to jest list? Do kogo to będzie list? Nie gadajcie, że do, pod twoim domkiem. Wiecie co, musimy teraz y, wszystkie domki sprawdzić, że tak powiem. Ale czekajcie, zanim jeszcze to. Destrukcja miasta. Czy ktoś tutaj chce zdes-, Wow, wait, patrzcie, mówiłam wam, że to będzie obok jak-, jakieś ten? Przejście, ja wam to mówiłam, widzowie, ja wam to mówiłam, ale zapomniałam o tym, widzowie, zapomniałam totalnie. Patrzcie, to będzie gdzieś tutaj? Nie. Czekajcie, ja to muszę znaleźć. Nie, nie tu, to będzie tu. O, proszę, wiedziałam, widzowie, wiedziałam. Jeszcze naprzeciwko ta drabinka jest, patrzcie, w taki sposób. To jest przejście w ogóle było chyba jakieś, nie wiem. W każdym razie. Okej, dobra, y, wszystko jasne, ale zanim, no nie, nie, nie wyjdziemy tutaj, musimy to zniszczyć, sorki w takim razie, upsi, to nie ja.
W każdym razie, w takim razie, w każdym razie, w takim razie e, jest jakiś plan, żeby jutro dokonać destrukcji tego miasta. Zarąbiście. Czyli musimy uratować, słuchajcie, ten, Milkowice, bo ten, bo jest problem. A widzowie gdzie są? Może będzie widzę... Kurde, nie no, tam nic nie było w widzach. Lecimy jeszcze do jego domku. Dlatego, że w jego domku też może być coś ciekawego. Może jakby jak jestem już na jego koncie zalogowana, no to może więcej rzeczy nam się uda otworzyć, czy coś takiego, nie mam pojęcia. W każdym razie wbijamy tutaj, aha, czekajcie, najpierw tutaj obczajmy miejsce. Yy, nie ma już tego pisma, pamiętacie? Tutaj było pismo, nie, chyba zabrał w takim razie, nie wiem. Okej, tu nie ma nic. Lecimy teraz do góry i teraz tak, lecimy oczywiście przez te, przez, no jak się nazywa, łańcuchy. Sprawdzamy, czy tutaj coś jest. Da, tu jest totem nie, nie, dalej jest ten akt urodzenia i totem nieśmiertelności. Tego wcześniej nie było, ale tutaj się nic nie zmieniło z tego, co widzę. Ale tutaj nie było tego totemu na pewno. Okej, jestem ciekawa, czy jak wejdę na moim koncie, to będzie ten totem. Nie wiem, czy się chce to sprawdzać, bo muszę się teraz logować, zalogować i tak dalej. Ale najwyżej to na koniec sprawdzimy. Bo jeśli tutaj widzimy ten totem, a na przykład jakby, jakbyśmy nie, nie zobaczyli tego totemu, wiecie, tak normalnie, no to, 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 to byłoby dziwne. Ale wiecie co, ja mam fajny pomysł. Game mode, spectator, spectator. Okej, i teraz tak, lecimy w dół. O kurde, nie wiedziałam, że tutaj tak to wygląda. W każdym razie, chciałam tutaj przejść, żeby zobaczyć, czy jest coś pod jego domkiem. Ile tu jest w ogóle tych? Yo, jak to epicko wygląda! Damn, dobra, ale w każdym razie mieliśmy się skupić na tym, bo jesteśmy teraz... Tu jest jakaś skrzynka? Nie, to jest puste, tak? Tak, to jest puste, okej. Tutaj więcej jest takich pustych, ale nie ma nic w takim razie pod jego domkiem. Ale oczywiście, mm, czekajcie, game mode. Yy, kreatywny, okej. Kreatywny i teraz tak, mieliśmy, yy, on tam było pod twoim domkiem. Musimy teraz znaleźć jakiś domek, który, pod którym będzie T N T. Yy, to, to było w ogóle też, ja pierniczę, ja pierwszy raz rzecz, nie, to było, dobra, nieważne. Nie, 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 nieważne, widzę, nieważne. Ale jacuzzi. W każdym razie, podejrzanym jest oczywiście Liska. E, no i widzowie. Ale kurde, dobra, czekajcie. Spectator oczywiście i lecimy w takim. To było pod twoim domkiem? Tak to było, chyba tak. Mam nadzieję, dobra, więc słuchajcie, lecimy. Tu jest tutaj podejrzane jakieś dziwne spady, takie bardzo dziwne. Tutaj też, w sumie, dobra, tutaj nic nie ma, chyba. Lecimy tam. Tutaj też nie ma nic. W skrzynce pod twoim domkiem. Ja sobie wyobrażam taką po prostu skrzynkę, taką, o wiecie co chodzi, która se stoi. To jest McDonald's, dobra, nie wiem czy odkryty w ogóle przez Don Chrisa, ale jest tutaj McDonald's. Tu jeszcze jest jeden dom tutaj w tym miejscu. Dobra, tu nie ma chyba też nic. Jakie to jest w ogóle rozbudowane? Co jest pięć? Jestem w szoku, totalnie jestem w szoku. Dobra, nigdy nie byłam jakby w domkach widzów, wiecie o co chodzi. Ja nie wiedziałam, że mają takie rzeczy. Ale tak, czy tutaj coś jest, to i... O proszę, tu jest skrzynka. Nie, tu nie ma skrzynki. Dobra, to jest po prostu dziura.
To tak ma być? Okej, to jest dziwne. Nie wiem, czemu tak się robi, ale spoko. E, dobra, tutaj byliśmy. Tu jest w ogóle mój domek, ale no tutaj u mnie w dom-, domku nie będzie chyba raczej nic. Ehm, i jeszcze nam został domek Elizy i tam jeszcze są po prawej stronie, ale do Elizy w sumie pójdziemy, bo ona jest dosyć podejrzaną osobą. Także zobaczmy, czy tutaj Eliza coś ma. Okej, ma tutaj jakieś trzy... Jest skrzynka. Są tutaj też jest skrzynka? Proszę bardzo, mamy skrzynki. Okej. Okej, to tak, najpierw tą skrzynkę. E, gdzie ona była? Tutaj jest skrzynka. Pamiętnik, ale to jest chyba coś, co czytaliśmy. Tak, to było coś tam z tym snem chyba. Okej, to to nieważne jest. E, ale, oj, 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 ale tutaj było coś jeszcze. Tutaj. Dobra, ej, pod tym. Ja to ostatnio sprawdzałam i tego nie widziałam. W sensie jakby... Wow, dobra. O, ho, ho, ho. Nie, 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 tak się nie bawimy. Patrzcie na to. Niech to płonie. Niech to płonie po prostu wszystko. Okej, tak, żeby to się nie spaliło, rzecz jasna. Ale jakby... Okej, czyli Eliza mnie tutaj chyba zdradza z Herobrine'em. W sensie... Oznacza to, że Herobrine istnieje naprawdę, Eliza jest jego sojusznikiem i to wszystko... Co miało na celu? Właśnie, co to miało na celu? Odwrócenie mojej uwagi? Nie wiem. Nie mam pojęcia, widzowie. Naprawdę. Jeszcze raz tam zajdziemy. Może usuniemy też tamtą książkę stamtąd, żeby Eliza jej nie widziała i żeby może, nie wiem, nie wiedziała o tej całej destrukcji, coś w tym stylu, wiecie o co chodzi. Może się uda. Zyskamy trochę na czasie. Nie wiem. Nie wiem, to dziwne. Jakby, czy się dziwne. Eee, pisaliście mi o tym, że Eliza może mieć sojusz z Herobrine'em, ale szczerze powiedziawszy nie wiedziałam, że tak serio będzie. Usuwamy ten list. Eee, teraz mam nadzieję, że jakoś ten. Dobra, jeszcze musimy sobie wrócić tym Herobrine'em tam, gdzie on był. Mam nadzieję, że nie sprawdzi tego listu. Czy on tam jest. Ale jakby wiecie o co chodzi. No musimy tutaj wrócić. On chyba gdzieś tutaj był, tak? Tutaj stał? Nie wiem, nie mam pojęcia. Powiedzmy, że tak. Eee, i co? No, ten odcinek, słuchajcie, z tego odcinka to było na tyle. Dzięki za to, że byliście do końca. Widzimy się jutro o dziesiątej trzydzieści, mam nadzieję. Łapkujcie, subskrybujcie. Widzimy się później. I co? Mam nadzieję, że nikt nam z wioski nie zniszczy i że wszystko będzie po prostu dobrze i tak jak dawniej. Także zobaczymy, papatki, łapkujcie i do jutra. Cześć!